Siemano, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj kolejny odcinek z innej gierki niż Team Fortress 2 i Overwatch. Bo ostatnio jakoś nie za bardzo mi się chce Team Fortress nagrywać, a z Overwatcha mam inne pomysły na filmy, takie, które nie będą jakoś, wiecie, no po prostu nie mam obecnie możliwości na nagranie takiego filmu, a dzisiaj sobie zagram sam, bo nie mam kolegów, <laughs> jej, więc dzisiaj zagramy sobie taki tryb jak fale. I to jest <laughs> tryb, który jest strasznie dziwny, ale on polega na tym, że musimy pokonywać boty, tylko że te boty są bardzo ciężkie, <laughs> uwierzcie mi. Ale wczoraj próbowałem grać samemu i nie szło mi najgorzej, więc nie jest to niemożliwe. Jakby przy drugiej fali się wywaliłem, ale to przez to, że <laughs> ale mu wywaliłem, <laughs> szczapem mu wywaliłem. Oj, <laughs> ale dostałem, nogi mi się aż skręcił. O fuck. No właśnie, dwóch przeciwników to jest duży problem. O, znowu dostał w ryj. W ryj i pyk. I leżysz, patrz. I go teraz wywalę. O nie. No, leć, leć. <laughs> O Boże, ten mały jest tak denerwujący. No. O, no wywalajcie ode mnie. O, o. Dostałem w ryj. O, fuck. <laughs> Gang beasts, bo nie mam kolegów. Let's go. To jest bardzo fajne do potrenowania skilla, bo dzięki temu możecie troszeczkę potrenować. Oj. Nie, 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 no wstawaj. Nie! <laughs> Nie wierzę w to. Ta mapa, no. Przestańcie za mną iść, dziękuję. No, wywalajcie. No, poszło źle. <laughs> A, dopiero niedawno wstałem, to jest powód. To jest powód. Dopiero niedawno wstałem. Dobra, weźmy sobie może Grinda mapę. To jest akurat śmieszna mapa dość. Samemu będzie ciężko. Metro jest bardzo dobrą mapą pod właśnie samodzielne granie, bo no samodzielne granie jest dobre, bo wiecie, tam możecie po prostu kogoś wywalić i on już leży praktycznie. Wystarczy po prostu go wywalić w tamto miejsce. O ty gnoj. O ty mały gnoju. Masz w ryj. Pyk. O kurde. No to jest irytujące wywalić. Kurde, chciałem im wywalić szafy, ale mi... <laughs> Jak mi wywalił? Jak mi wywalił? Nie, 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 wywalaj, wywalaj. A. Okej, zapowiada się nieźle. <laughs> O Boże. Dwie śmierci. Ale to się da zrobić. Dobra, ta mapa grid jest jeszcze gorsza, bo tam jest strasznie mało miejsca, więc pójdźmy sobie na Incarnator. To też jest git mapa akurat. Następny odcinek z Gang Beasta będzie z kimś, więc myślę, że będzie gites.
Oj, ostatnio w ogóle myślę nad wróceniem do starego formatu filmów, czyli wiecie, <clears throat> dostał, o, ja też dostałem. Dostaniesz? Dziękuję. Nad wróceniem do starego klimatu filmów, czyli, uwaga, gameplaya. Pamiętacie ten stare, stare moje filmy? No, no, on mnie cały czas trzyma, on mnie denerwuje, chodź tu, mały gnoju. No, przestań, syna ci wywalam. Nie może mnie podnieść. <laughs> Okej, czyli to jest jakaś obrona przed nimi. Ten mały mnie tak średnio może podnieść. Znaczy on może, ja wiem, bo... Aha. Super. Czy kutasem mnie ciągnie, ty gnoju mały. No, dobrze. Starego ci zaraz wyniosę. O, dobrze. Chodź tu, kurwa, na dół. Chodź tu, kurwa. Zaraz cię wypierdolę. O. Chodź tu, kutasie mały. Chodź tu. Ła! Au! Pierdzieliłem się z nim do ognia. Właśnie problem jest taki, że ja nie umiem jeszcze za bardzo rzucać w tej grze. Nie wiem, jak się rzuca, ale był git. Jeszcze raz na tej samej mapie, śmiesznie było. <laughs> Piękny odcinek, co nie? Idealny pomysł na odcinek. Gang beasts, ale nie mam kolegów. A na randomów nie chce mi się grać. Są takie randomy, uwierzcie mi. Tu wychodzą? Nie. Co? Okej, ten ma downa. Tutaj nie za fajnie jest walczyć. Tam na górze to chociaż miałem jakiś tam immunitet, że mnie nie zrzucą za pierwszym razem, a teraz no właśnie. Nie jestem co do tego pewien. Więc tutaj muszę się... Aha. Aha, po prostu aha. Nie. Nie ma szans. Nie. Uj. Nie. Pod lic mnie uderzył. Tego dużego najpierw bym wywalił, bo ten mały to jeszcze jest git akurat. Go to można łatwo powalić, ale... No właśnie, ten duży jest problemem. Masz... Wryj, wryj. No, czemu oni mnie tak na hita mają? To jest głupie. Wstawaj. No, no czemu oni w ryj nie dostają w ogóle? No, to jest! Oni w ogóle ode mnie jakby nie dostawali po prostu. Jakby, nie wiem, nieśmiertelni byli. Ten mały się mnie cały czas uczepia. No, to już jest szósty raz, jak ten koleś mnie nokautuje. To jest niemożliwe po prostu. Nie. Pięknie, Essa. No dobrze, dobrze. Gnoję. Dobrze, to jest szansa, żebym ja to zrobił. O nie, jednak nie. Co on robi? Zaczął mnie gwałcić, co jest? Nie, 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 nie gwałć mnie. Dobrze, dobrze, dostał. Jest, jest, jest. Wywalaj go. Jest! Mamy, mamy. Pierwszy kill. O, jest, nareszcie. Ale dobrze to zrobiłem. Idealnie. Dobra, teraz tylko tego małego, chodź tu. Tu cię będzie łatwiej pokonać, mały brzdącu. On mnie nie ma chyba na hita, ale on strasznie dziwnie chodzi. On mnie irytuje. No masz w ryj. Masz, no. Piękna walka. Wiedźmie referenc. Dobra, chodź tu. O, trzymaj się mnie, trzymaj się mnie. O ty, co to było? Jakiego boosta dostał? Jaki booster. O, jest. Nie, no łap się go. Łap go i wywalaj. No, no czemu ja go nie mogę wywalić? Koleś jest niemożliwy do wywalenia. On jest tak mały, że on jest niemożliwy do wywalenia. Nareszcie.
Jest! O Boże. Zrobiłem to. I cyk, dabik. Tu idzie jeden, a gdzie jest dwóch? O fuck. Oh shit. Jest tylko dwóch. A to git akurat. O nie, jest drągal. O fuck. Oh shit. Drągale są najgorsze. Drągale są ciężkie, bo on ma mnie na hita. Z tego co pamiętam. On ma mnie po prostu na hita. Oj. Ten mały, co on robi? I zgadkę mi robi. Hello? Ja. Dobra, trzeba jak najbardziej uciec od tego dużego. Pokonać najpierw tych dwóch pacanów. Dobra, myślałem, że ich tutaj przez przypadek jakkolwiek wywalę, ale widzę, że się nie udało. Nie, od tego drągala muszę uciekać, bo mnie tu skosi. On mnie na hita ma, z tego co pamiętam. Bo jak kiedyś grałem, to pamiętam, że on chyba na hita ma. Ała. <laughs> Ten tylko za nimi chodzi, nie? O, ale dostałem. Co oni robią? Oni mnie gwałcą, czy co? Nie. Jo! Co to był za cios? <laughs> Tak się przymierzył Falcon Punch, kurwa. O Boże. Nie chciałbym tego dużego dostać. Gdzie jest ten mały? Tu jest ten mały. To chodź chociaż ty. Ja muszę kogoś powalić i z nim po prostu biegać tam naokoło. I w końcu go wywalę. Ej, bo ten Falcon Punch zaraz. Okej, wszyscy gwałcą mnie przy ścianie, okej, lubię to. Chuja? No, co to było? <laughs> O Boże, co to jest? Co tu się dzieje? Ja chcę do domu. <laughs> Nie no, dobra. Śmiesznie było, ale udało mi się jedną falę zrobić. No ciężko jest trzech, tym bardziej takiego typa. Dobra, lecimy na rów. To są chyba dachy, z tego co pamiętam. Znaczy dach. Ta mapa dach. Jak to będzie ta mapa, to będzie śmiesznie, bo tutaj wystarczy jeden mały błąd. No, o nie. Dobra, to jest ta mapa, dobrze pamiętam. Czemu tu w ogóle jacyś księgowi? <laughs> By tylko są. Skurwysyn.
I am Saul Goodman.
O ty. Nie! Nie! Ja przeżyłem! O, Spiderman, dobra. A ty mały gnoju. O! Ten też dostał break i do widzenia. A! Nie pytajcie, okej? Ale też tak ciężko jest tu wywalić kogoś. Bo tutaj jest to właśnie ten. Są to kamienie przy brzegach i nie możesz, wiecie, podejść do końca, bo są te kamienie i wywalisz kogoś, to on poleci na te kamienie i nie spadnie. I to jest właśnie głupie. Better Call Saul. <laughs> Better Call Saul. No. No. Ja pierdzielę. No widzę, nie? Jest, nareszcie, dobra. To po prostu muszę się rozpędzić i walnąć. Dobrze, szczapy. Szczapy, szczapy najlepiej. Jest chyba większa szansa na to, że ja... O! Chodź. No, weź ją. Dziękuję ci. Do widzenia. Nie masz jak się utrzymać, co? O ma, dobra, ona się trzyma. Właśnie widziałem tą małą łapkę, ale...
Nie no, we dwóch? Dwóch to jeszcze jest łatwo pokonać dość. To jest jeszcze git, bo boty nie są aż tak mądre. Bo one nie potrafią zrozumieć, że jak jeden niesie, to się nie powinno wszystkich nieść. Albo jak chce się ocucić, to trzeba się ocucić. Dobra, pyk, pyk, pyk. No, czemu on cały czas musi moich pleców trzyma? Wywalaj, typie. No to jest sobie gówno. Czemu on tak skacze? Czemu on tak biegnie? No nareszcie. Weź go, kurwa. No weź go za szmaty. No, czemu on go nie bierze, no? Właśnie Gang Beasts jest dziwny. Co to było? Chodź tu. Mały gnoju. No to jest właśnie głupie. Czemu nie mam takiej siły, żeby wywalić małe dziecko? No, nareszcie, Boże. O Boże. O. <laughs> I pum, Dawid. Okej, teraz jest trzech, ale mam większą szansę, bo nie ma drągala, więc jest git, w sensie... A wiecie, że oni sami się też mogą powalić? To jest najśmieszniejsze. <laughs> Oni sami siebie mogą powalić. Najgorsze przy trzech osobach jest to, że ja jakby mógłbym kogoś wywalić, tylko problem jest taki, że ja nie mogę za bardzo, bo oni mnie przytrzymują. O właśnie. O, jest. Nie, weź tego, weź tego, weź tego. Duży, najgorszy, no. Aj! Czemu ten w ogóle tak stoi i się patrzy tylko? Ała. Plecy dostałem w żebra. Co to było? Co oni próbują zrobić? Jest! Spadł jeden. Spada. Nie ma go. Aha, przez to szkło też można zabijać. Jo, to jest lepszy sposób. To jest lepszy sposób, 5 razy lepszy sposób. Ja nie wiedziałem. Jep. Tam, widzicie tą rączkę? Tam próbuję jeszcze się jakoś... Co oni mi robią? O, no i chuj wam w dupę, patrz tam. No i po prostu sami w końcu spadną, widzicie? On tak próbuje, wiecie. O, tak, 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 dobrze. Bo oni w końcu to szkło złamią i spadną. Oni w końcu to szkło złamią i spadną, albo i nie. Albo ja dostałem jacek. No nie, dwóch mi się udało powalić, to nagle oba wstanęli, no. Aha. Pyk. Aha. Dostałem dupę, ale dobra. Nie liczy się. Nie, nie. Jest. O, okej. Mogę ciebie trzymać, jak chcesz. Moja taktyka na to szkło nie jest najgorsza, tylko żeby oni jeszcze spadli. To jest duży problem. Na tym szkle się nawalać jest problem, bo oni mogą... Jest, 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 jest! Chodź tu. Jak najszybciej. No nie! Nagle się otucił. Dosłownie go miałem wywalać. Masz w ryj.
Down, Mr. President!
<laughs> Get down, president. <laughs> O Boże, czemu nie mam z Get Down President? Ale śmieszne. Do widzenia. Jest, wywaliłem ją! Jo! Jeszcze tylko dzieciak. Znaczy dzieciak, no. Karzeł. Pyk. Jest! Zrobiłem to! Jo! Samodzielnie drugą falę pokonałem. O fuck! O shit, co jest? Nie! Nie! Tylko nie drągale. Czyli? Czy on sobie sam wywalił? Mogę go wywalić? Ej, mogę. Ej, mogę go wywalić. O fuck. No to jest problem, te drągale mają mnie na hita. A dopóki nie mają możliwości mnie, wiecie. No nie, ale orgia, co jest? Ale orgia. Co to było? Jak mnie wywalił jednym ciosem. <laughs> O Boże, piękny jest ten odcinek. O Boże, dobra. Ostatnia mapa, spróbujemy jeszcze tutaj. Ale jak mi się udało tam. Ej, nie spodziewałem, że mi się drugą falę uda zrobić, nie? Bo dwóch pokonać to jest jeszcze S. To wystarczy po prostu powalić jednego, drugiego rzucić i tyle. O, właśnie w ten sposób, patrzcie. No, a czemu go nie wzięło? Dobra, ty idziesz zamiast niego. To jest fajna mapa właśnie, pod granie solo, bo tutaj możecie chodzić naokoło i ktoś w końcu wpadnie przez przypadek jeden z tych botów. Tak jest często. Oj, oj. Tylko najgorsze jest to, że tutaj nie można za bardzo samemu spaść. Bo wejść tutaj jest strasznie ciężkie. Ja to próbowałem kilka razy wejść.
Baba Booey.
Oj! Uj! <laughs> Ten dźwięk papa puj. Ten to mi w żebra wali. Masz kurwa w żebra. I chuj ci w dupę. O nie, sam spadłem, sam spadłem. Razem z nim? Jak ja? Nie. Nie. No, spadaj! Okej. To było głupie. To było głupie. Najlepsze jest to, że jak wchodzisz, to te boty, jeżeli cię naraz nie przyjedzie tramwaj, to te boty dostają szoku. Dosłownie jak tramwaj obok nich jedzie, to dostają szoku, więc one mogą przez przypadek wpaść i jak uda ci się wejść, co jest ciężkie bardzo, ale uda się, no to masz ułatwienie zadania tak naprawdę. O, na początku można zrobić coś takiego, no i czemu go nie łapią? No i dobrze, chodź tu. Ty byłeś pierwszy, no. O, no widzicie, powalił się. Jak ja mu nic nie zrobiłem, on się powalił. No i tak to właśnie działa. Dyn, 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 chodź tu. No, ty mały gnoju. No. O nie! Ale mi prawie wywalił. Oj, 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 nie, nie, nie. Dobrze się zbugował, dobrze się zbugował. Futryna, nie. Oj, znowu. Nie. Co oni robią? Oni sami sobie przeszkadzają. Jeden z nich by mógł mnie wywalić, ale nie. Ten trzyma za drugi koniec i nie odda. Dobrze? Jest, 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 mam to, mam to, mam to, mam to, mówiłem, mówiłem! I get wrecked. <laughs> Co? Jak ten tego nie... Mam takie pytanie, to po nim przejechało czy nie?
Nie mam bladego pojęcia. Czekajcie. Do miniaturki będzie. <laughs> O, do miniaturki. Oh shit, oby tu drągala nie było. Bo jak będzie drągal... Dobra, nie ma drągala. To jest git. To się da. Pamiętam, że nawet z Szymkiem, moim przyjacielem, pozdro dla ciebie, był duży problem na tej mapie. Bo właśnie, oni cię tak we trzech jak próbują cię wywalić, to jest trudno, ale... No. Ałaj, no! Jeżeli ktoś nie widzi, to ja tu w ogóle maskę mam tak jakby, więc... Więc wiecie. No! No chyba kogoś cycydrą. Nie! O! Sami się powalili! Sami się powalili! No dalej, no nie! Jest! No nie! Czemu mnie ty ściągasz na dół? Jest! Udało mi się! No! Nie! Ej, żyję! Ej, żyję! Ty, ja żyję. Znaczy, żyję i nie żyję jednocześnie. Oj, no i koniec. O Boże, ja chcę do domu. Nie no dobra, ostatnia próba. Tutaj już się musi udać, nie? Jestem zbyt blisko, żebym odpuścił wygrany. <laughs> O Boże, piękne. Piękne, uwielbiam tą grę. Uwielbiam tą grę, jak się gra z kimś. Uwierzcie mi, że jak się gra z kimś na wave'y, to jest o wiele lepsze. Na fale. To jest po prostu piękne, jak się gra z kimś na fale. Polecam wam. Na przecenie sobie kupcie Gang Beasta i sobie z kolegami zagrajcie. Wywalamy ciebie. Do widzenia. No i po pierwszym przeciwniku. Bo on może jeszcze wejść niby, ale... Nie, no! Jak? Jak? Mam takie pytanie, jak? No, aha. Aha. No gdzie ty chcesz mnie wywalić? No ty... A, no. Ja się próbuję tutaj wpiąć, ale... Aha. Aha. Po prostu. Aha. No super. Po prostu... Jak ten dzieciak mnie w ogóle tam wywalił? Nie, nie. Dobra, to jest ostatnia próba. To, mam to w nosie. To jest ostatnia próba. Musi mi się udać, nie? Musi po prostu. Musi. Musi. A w ogóle, jeżeli ktoś jest ciekawy, czy Son of the Forest będzie na kanale, będzie. Bez problemu, będzie. Muszę tylko kupić tą gierkę. Jeszcze mnie nie stać. Muszę sprzedać jeden itemek i będzie mnie stać, więc wiecie. Do widzenia. No nie, no czemu te dzieciaki są tak szybkie, że one cię mogą samym odepchnięciem wywalić. To jest właśnie głupie. Te dzieciaki są głupie. O, nareszcie. No i do widzenia. No i nara, wygrałem. No i jest na was. I pyk. Dabik. <laughs> No i do widzenia. No jeszcze tam chwilę musimy poczekać. Elo. Ui. <laughs> Stary najebany. O kurwa nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Nie, nie może tak być. Nie może tak być, że jest przez swój idiotyzm umarłem. Jest! O Boże. Udało się. Mimo że obecnie jestem w dupie, to nie jest najgorzej. Okej, jestem bardzo w dupie. <laughs> O Boże, przez mój idiotyzm przegrałem. Ale dobra, udało się do trzeciej fali dojść nawet, więc dla mnie i tak spoko. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem z czego. Na razie. Cześć.